Co wam się kojarzy ze słowem oddawać?
Można oddać, co się znudziło.
Ja bym nie oddał swoich pluszaków.
A jak jest fajny, to nie oddajesz.
Co to jest próbowanie?
Ja lubię próbować schabowego. A ja chciałbym spróbować taką zrobić miksturę, która umie zabarwiać. Ma zielono i ma czerwono, bo bym mógł zrobić na przykład kwiat.
A komu byś go dał?
Taki piękny kwiat to dałbym mamie.
To dziecinnie proste. Tylko w Play możesz w ciągu 30 dni wymienić smartfona, zmienić ofertę lub całkowicie z niej zrezygnować. Przyjdź do salonu Play i przekonaj się, jak działa nowy program Fair Play. Play. Najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Play.
Ja bym chciała spróbować tak jak on.